Te donice to nie tylko symbol niekompetencji urzędników Lublina, ale także bezmyślności w zarządzaniu publicznymi funduszami. Od podstawówki uczyliśmy się, że drzewa to nie tylko ładny element krajobrazu, ale przede wszystkim element wspierający bioróżnorodność, choć nasi urzędnicy mogli mieć inne lekcje. Zastanówmy się, czy nie żyjemy w jakiejś bańce propagandowej, którą pompują nieogarnięci włodarze, a naiwne ludziska łykają każdą bzdurę z propagandowego profilu Miasto Lublin na Facebooku. Lublin jest miejscem, gdzie pseudo-władza bardziej dba o interesy patodeweloperów i swoich kolesi, niż o mieszkańców. Później przychodzi lato, upał jak w Afryce, ludzie się smażą na przystankach, bo nie ma gdzie schować się w cieniu. Wycinają dojrzałe drzewa, a zostawiają nas z patykami i to jest skrót. A na marginesie to zawsze możemy oglądać geszefty ze wszystkich kierunków geograficznych jak Mełgiewska 6 i Diamentowa 31. Życzymy mądrych wyborów.